Hej, witam was bardzo serdecznie w pierwszym filmie z serii poradników. No i w pierwszym poradniku pokażę wam, jak korzystać z połączenia między dwoma emulatorami Game Boy Advance, Visual Boy Advance w wersji 1.72. I wersja 1.72 obsługuje połączenie, znaczy emuluje połączenie kablowe. Jest jeszcze połączenie Wi-Fi, do którego użyjemy wersji 1.80, ale to pokażę wam w kolejnym filmie. Na początek pierwsze, co musimy mieć, to emulator, najważniejsza część tego wszystkiego. Możecie go znaleźć po prostu wpisując w Google VBA link, wbijacie na pierwszy lepszy link i tam powinniście go znaleźć. No co, więc zaczynajmy. Więc oto jest nasz emulator. Jest to najzwyklejszy Visual Boy Advance. Od zwyczajnego różni się tym, że ma tutaj dodatkową opcję link. Kiedy wejdziemy w tę opcję, pojawia się nam małe okienko, w którym mamy dwie opcje. To jest właściwie najważniejsze. One Computer oraz LAN. One Computer, czyli jeden komputer, oznacza to, że możemy połączyć się na jednym komputerze LAN przez sieć, na przykład na dwa komputery lub trzy, w zależności ile tam osób chcemy ze sobą połączyć. Możemy się połączyć przez sieć lokalną lub przez internet, jeżeli korzystamy z programu Hamachi. No cóż, na razie pokażę Wam, jak działa to wszystko na jednym komputerze. Więc tutaj w opcjach nic nie zmieniamy. Do tego musimy odpalić co najmniej dwa emulatory. Jeżeli mamy już dwa emulatory, możemy śmiało sobie uruchomić na nich gry. Ale tutaj może się pojawić pewien problem z save'em, bo gdy odpalimy grę na pierwszym emulatorze, zaraz tutaj coś otworzymy. Co by tu uruchomić? No dajmy na to Pokemon Emerald. Gra się normalnie uruchamia. No tego loga Game Boya nie będziecie mieć, bo ja mam po prostu uruchomionego BIOSa, to do niczego wam zbytnio nie jest potrzebne. Dobra, przejdźmy dalej, dalej, dalej. I nie ma naszego save'a. Co zrobić w takiej sytuacji? Robimy file, import, battery file i przechodzimy do katalogu, gdzie mieliśmy grę. Tu mamy plik SAV, resetuje nam się gra. Dobra, troszeczkę przyspieszymy i nasz save już jest. Więc tutaj nie ma najmniejszego problemu. Na drugim emulatorze robimy to samo. Na przykład odpalimy sobie teraz grę Pokemon, no może być Fire Red. Teraz robimy import, battery file, wybieramy Fire Red, resetujemy emulator i również mamy naszego save'a. I teraz możemy śmiało się połączyć na jednym komputerze, nic więcej nie musimy robić. Wystarczy, że jesteśmy w centrum Pokemon, zademonstruję Wam, że to działa. Dźwięku z gry nie słyszycie, bo po prostu mam program ustawiony, że nagrywa mi tylko mikrofon. Więc teraz decydujący test. Dajemy na to trade.
No to możemy przyspieszyć. Warunek jest jeden. Możemy przyspieszać połączenie link, ale jednocześnie na obu emulatorach. Jak widzicie, połączenie działa bez żadnego problemu. Wszystko jest ok. Czyli to tyle, jeżeli chodzi o połączenie na jednym emulatorze. Jeżeli później chcecie dać z powrotem, bo jeżeli teraz byście zapisali grę i zamknęli po prostu emulator, zrobi wam się plik z rozszerzeniem SAV. Musicie, dobra, dajmy na to, zamknijmy. Zrobiliśmy errora. Robicie później export, battery file i zapisujecie później jako zapis, który tam wcześniej mieliście. Czyli tu był w przypadku moim emerald SAV. Robicie zapisz i wszystko jest załatwione. Dobra, zamknijmy na razie emulator. Uruchomimy go jeszcze raz. Teraz Wam pokażę, co należy zrobić, żeby wszystko działało jak najlepiej. Czyli odpalmy jeszcze raz dwa emulatory, bo to nie jest koniec. To, że połączenie się uruchomiło, to nie jest wszystko. Musicie najpierw jeszcze troszeczkę poustawiać emulator. A co musicie mniej więcej ustawić? Musimy mieć odznaczone pause when inactive, bo kiedy mamy zaznaczoną tą opcję, emulator nam się zapauzuje, kiedy przejdziemy od razu na kolejny i wtedy mamy problem. Zawiesza się nam połączenie i nie działa to jak trzeba. Kolejną ważną opcją jest zmiana sterowania. Joypad configure i 1. Tutaj mamy na przykład taką konfigurację, tutaj mamy znowu inną konfigurację. Jak widzimy. Moim zdaniem ta konfiguracja jest najlepsza. Musicie mieć po prostu inaczej ustawione sterowanie, bo tak to byście chodzili tymi samymi strzałkami na obu emulatorach jednocześnie, więc to mógłby być troszeczkę problem. I później po prostu zmieniacie tutaj tylko na Joypad Default 2 i to wszystko. Dobra, teraz może Wam pokażę, co należy zrobić, żeby zagrać sobie na więcej niż jednym emulatorze, znaczy na komputerze, sorry. Więc musimy przejść do opcji Link i przejść na opcję LAN. Teraz wyskakuje komunikat, że działać ustawienia będą, gdy zresetujemy emulator, dlatego musimy tu kliknąć OK, tu OK, zamknąć musimy emulator i uruchomić go ponownie. Teraz wszystko jest na jak najlepszej drodze. I teraz mamy tutaj jeszcze taki plik, jakim jest VBA Server. Należy go uruchomić. No. Działaj, działaj. <sighs> Czyżby kolejny fail w tym nagraniu? No dobra. Może pauza. Ok. VBA link nam się, znaczy VBA server nam się odpalił. Jest to po prostu zwyczajna aplikacja dosowa, wiem, czy był problem. Nie możemy mieć uruchomionego emulatora, gdy włączamy najpierw serwer. Najpierw musimy wpisać liczbę graczy, ilu chcemy podłączyć do serwera. Ja wybiorę teraz dwóch. Przyciskamy Enter. No i tutaj mamy podany adres z naszego serwera IP. Jeżeli korzystamy z zwykłego połączenia sieciowego powinna być tu początek 1.92, 1.6.8, 1 i tak dalej. Jeżeli korzystamy z połączenia przez Hamachi, zawsze zaczyna nam się IP od piątki. Akurat mam połączenie Hamachi ustawione jako główne połączenie. Dobra, to możemy zminimalizować. I jak się teraz podłączyć? Wybieramy opcję link. Tu wklepujemy nasze IP, czyli 5, 178, 16, 9, 89. Klikamy Connect. No i widzimy, pierwszy gracz się podłączył. Klikam tutaj OK, jesteśmy już podłączeni. Teraz czas podłączyć drugiego gracza. Możemy to oczywiście też robić na jednym komputerze, tutaj nie ma najmniejszego problemu. Czyli co, znów wklepujemy to samo IP. Teraz 1.78, tu mi się L wywaliło. 1689, klikamy Connect i wszystko jest fajnie połączone. Pamiętajcie, żeby tutaj zaznaczyć ilość graczy taką, jaka jest podana na serwerze. No i co? Po prostu gry będą dalej chodziły tak, jak to było ostatnio. Po prostu tu odpalimy Emeralda, tu Fire Red. O, tu mi się też Emerald odpalił. No cóż, mniejsza z tym. W każdym razie wszystko powinno być na jak najlepszej drodze, wszystko powinno działać. Jak zamkniemy później wszystkie emulatory, serwer automatycznie też nam się zamknie. Więc to chyba tyle. To jak widzicie, nie jest nic trudnego. Po prostu wystarczy troszkę chęci. No cóż, więc to wszystko w dzisiejszym poradniku. W następnym poradniku pokażę Wam, jak korzystać z połączenia Wi-Fi. Więc cóż, żegnam się z Wami. To cześć, do następnego filmu.